Cześć kochani, witam wszystkie panny w czytaniu na luty 2025. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni. Tutaj sprawdzimy energie ogólne na ten miesiąc, zobaczymy, co ten miesiąc niesie, czego możecie się spodziewać, jak będziecie reagowali, cokolwiek będą karty chciały nam przekazać. A później przejdziemy już do tarota. Tutaj zobaczymy, zrobimy czytanie na miłość dla singli, później na miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane czy to tu, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne i nie zawsze będą z Wami rezonowały, nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji. Także sprawdźcie swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, tak żeby po prostu mieć szerszy obraz tej sytuacji, żeby zobaczyć i znaleźć czytanie po prostu skrojone dla Was. Ta metoda, która tutaj jest, YouTube'owa i tym podobne, to jest trochę taka metoda właśnie poszukiwawcza. Szukacie czegoś, co będzie dla Was skrojone. To nie są czytania prywatne, a więc o tym po prostu pamiętajcie. No dobrze, nie przedłużając, zaczynamy. Zaczynamy od kart wyroczni. Więc zobaczmy, coś ciekawego <clears throat> mam tutaj dla Was. Sprawdźmy, co ciekawego dla moich panien. Oczywiście Panna Słońce, Księżyc, Ascendent i Wenus. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was, moi drodzy. Cóż ciekawego mogę Wam tutaj przekazać, jeżeli chodzi o wyrocznie. Sprawdźmy, co mam dla moich panien na luty 2025. Aha. Transformacja. <clears throat> Pozwól miłości Cię zmienić na zawsze. To jest taka transformacja, naprawdę będą pojawiały się tu bardzo duże zmiany wewnątrz Was. Zobaczcie, że tutaj macie taką skorupę i tu wewnątrz Was pojawiają się zmiany. Coś rośnie, coś się rozwija i Wy będziecie teraz to bardzo, bardzo zauważać. Myślę, że ten miesiąc będzie właśnie takim czasem, w którym będziecie dostrzegać nawet te takie małe zmiany. Czasami te małe zmiany są pomijane, czasami po prostu ich nie zauważamy, nie zwracamy na nie najmniejszej uwagi. Natomiast w lutym to się zmieni. W lutym dostrzeżecie no, takie minimalne, mikroskopijne rzeczy, na które pewnie byście normalnie nie zwrócili uwagi, a teraz zaczynacie to dostrzegać. No i ta miłość, tak, ta miłość Was zmienia, więc to Wasze serce jakby rosło. I czujecie się też tacy promienni, zobaczcie, że tutaj ten blask od Was bije, więc to też będzie taka transformacja, taka zmiana, która będzie wpłynęła z wewnątrz, czyli z miłości do siebie, z miłości do bliskich, do rodziny i która będzie bardzo, bardzo widoczna też na zewnątrz. I będziecie widzieli po prostu po samych sobie, że czujecie się po prostu sami ze sobą o niebo lepiej. Niesamowita sprawa, bardzo taka, myślę, że duchowa i dogłębna. Może pracowaliście długo nad sobą, może zaczęliście medytować, może właśnie no, zakochaliście się i ta miłość was po prostu rośnie. No miłość rosnąca no, też się kojarzy z ciążą, więc tutaj też jak najbardziej jest to możliwe. No dobra, zobaczmy, cóż ciekawego mamy dalej. Weźmiemy karty tarota <clears throat> i zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość u singli. Zobaczmy, czy faktycznie ktoś się zakochał. Co tu się dzieje u moich singli? Sprawdźmy single panny, co u moich panien. Zobaczmy, co mogę Wam tutaj przekazać. Co ucho. Czwórka pentakli. No, single są oszczędni. <laughs> Single są oszczędni. Z tego, co widzę. Jest królowa różdżek. Bardzo ładnie. Aha. Sprawdźmy, co mamy dalej. I rydwan. Ok, Wy jesteście oszczędni w słowach. Myślę, że tutaj to będzie bardzo widoczne. I jest coś takiego, że <coughs> Wy nie za bardzo chcecie właśnie szastać swoimi słowami, nie chcecie opowiadać o swoich uczuciach tak od razu, ale te uczucia są. Te uczucia są też pewnymi uczuciami, takimi stałymi, których po prostu, które jak ktoś się dobrze przyjrzy albo w ogóle się przyjrzy, to od razu zauważy. Ale to, że Wy nie chcecie na przykład tego tak bezpośrednio komunikować, to już jest po Waszej stronie, tak? Więc myślę, że tutaj raczej to jest taki język gestów, zachowań, tych takich zewnętrznych rzeczy, tak? Nie muszą to być koniecznie słowa. Mam wrażenie, że Wy trochę tutaj się rozglądacie, patrzycie właśnie na różnego rodzaju opcje, randkujecie, myślę, poniekąd, albo właśnie jesteście często adorowani, często gdzieś tam zapraszani na jakieś spotkania. Myślę, że tutaj na pewno nie możecie się, może nie to, że nie możecie się opędzić od towarzystwa, ale no widać, że no się nie nudzicie. No to chyba tak to ujmę, się nie nudzicie. I dużo rzeczy będzie się działo bardzo, bardzo gwałtownie, tak szybko. Patrzę na ten rydwan w szczególności, tak, że to jest tak, że jakby ktoś Wam rzuca pomysł i Wy jesteście na tak, okej, działajmy. To jest taka karta trochę ryzykanta, ale też takiej osoby, która no właśnie przechodzi te zmiany, tak, i chce przechodzić te zmiany, jest gotowa na te zmiany, więc to jak najbardziej tutaj będzie do Was pasowało. I myślę, że właśnie podjęcie ryzyka, no w miłości, no kto nie ryzykuje, to nie zyskuje, tak? Myślę, że no nie tylko w miłości, ale no między innymi. I wydaje mi się, że właśnie ten rydwan tu to Wam chce podkreślić, że podejmij ryzyko, spróbuj, wyjdź do ludzi, czujesz się dobrze sam ze sobą, to po prostu coś z tym zrób, bo myślę, że no bardzo często ludzie zauważają to, jak czujemy się dobrze sami ze sobą, ale też bardzo często dostrzegają to, jak jesteśmy po prostu gdzieś tam <clears throat> w niekomfortowej sytuacji z właśnie samymi sobą. I to jest bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Natomiast Wy w tym momencie no, kwitniecie, Wy jesteście piękni wewnątrz i na zewnątrz. Użyjcie tego, użyjcie właśnie swojego seksapilu, swojej tutaj aparycji, żeby no, poznawać ludzi, ciekawych ludzi, więc randkujcie, nie musicie nikomu niczego obiecywać, możecie po prostu świetnie się bawić, korzystać z tej pozytywnej energii. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać oczywiście, czy rezonuje i czy randkujecie, co tam się u Was ciekawego dzieje. A teraz przejdziemy dalej. Przejdziemy do miłości, ale dla osób już w relacjach, już w związkach, więc zobaczmy, co mamy dla panien w związkach, w relacjach. Pojawia nam się As Pentakli. Okej. <clears throat> Szóstka pentakli. Dziewiątka mieczy i ta karta, chciałam coś jeszcze powiedzieć, szóstka mieczy w odwrocie. Ok, powiem Wam tak, ja tutaj widzę wyciągnięcie dłoni. Możliwe, że mieliście trochę gorszy czas ze swoim partnerem albo partnerką. Możliwe, że gdzieś tam nie dogadywaliście się na wszystkich płaszczyznach, coś się wydarzyło, że no nie byliście do końca zadowoleni. I jest to wyciągnięcie dłoni. Myślę, że Wasz partner, partnerka tutaj wychodzi z tą inicjatywą i pokazuje, że zależy im na tym, żebyście Wy byli szczęśliwi. Może być taki moment, w którym będziecie czuli się trochę bombardowani miłością, tak aż za bardzo, że ktoś się za bardzo stara. To jest często widoczne, nie? No bo ktoś chce bardzo naprawić, bardzo chce poprawić właśnie tutaj relacje, stosunki, a wychodzi zupełnie inaczej, bo to jest źle odbierane. I mam wrażenie, że Wy tak będziecie trochę mieli, że fajnie, że tutaj ktoś daje od siebie bardzo dużo, ale też będzie to Was trochę irytowało, że aż tak dużo, że jakby daj mi przestrzeń, daj mi przestrzeń. I ja tutaj widzę ten moment, w którym jesteście właśnie doceniający, że ktoś zrozumiał, nie wiem, swój błąd, swoje postępowanie, chce to naprawić, ale też no trzeba znać granice, nie? Trzeba znać granice i myślę, że Wy tutaj będziecie starali się to wytłumaczyć. Bardzo możliwe, że ta napięta atmosfera będzie się przez jakiś czas utrzymywała, no bo tu się wszystko poprawia, ale tutaj coś znowu przestaje grać, więc może też będziecie mieli takie, no, że jeszcze jesteście wkurzeni na swojego partnera bądź partnerkę. I <clears throat> patrzę na tą szóstkę mieczy, że niby jest spokój, ale jednak, no jednak jest trochę pod górę, jednak jest takie poczucie, że no jak ty mnie wkurzasz, <laughs> jak coś tutaj mi nie gra po prostu, dlaczego tak, dlaczego nie inaczej? I myślę, że no tutaj wszystko no, jest kwestią komunikacji i tego wypracowania, tego, żeby faktycznie no, być obok siebie i się wspierać, tylko właśnie w taki sposób optymalny, zrównoważony, żeby to nie było w żaden sposób za mało ani za dużo, nie? Trzeba to w jakiś sposób, trzeba to zrównoważyć, najzwyczajniej w świecie zrównoważyć. Także tak to widzę, moi drodzy. Natomiast jest chęć i tu jest praca, więc każdy może mieć gorszy moment w swoim prywatnym życiu, tak osobistym, ale też takim związkowym, gdzie no, dzielimy pewną przestrzeń z partnerem bądź partnerką. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać, czy rezonuje, jeżeli oczywiście chcecie. I przechodzimy dalej. Przechodzimy do pracy, kariery, finansów. Zobaczmy, co ciekawego mam tutaj dla Was, moi drodzy. Zobaczmy, jakie mamy karty dla moich wspaniałych panien na luty 2025. Zobaczmy, co ciekawego. Pojawia nam się sprawiedliwość. <clears throat> Następnie pojawia nam się Królowa Mieczy, która też jest sprawiedliwa bardzo. I siódemka różdżek. <clears throat> Ja tu mam wrażenie, że właśnie głównie będziecie toczyli się wokół, znaczy te sytuacje, które będą Was dotyczyły, będą dotyczyły właśnie sprawiedliwości, równego traktowania, tego, że walczycie też o siebie w pewien sposób, bo jeżeli, nie wiem, na czymś jesteście stratni, jeżeli ktoś Wam coś przekazuje i jest to bardzo niesprawiedliwe albo bardzo właśnie takie krzywdzące, nawet nie Was bezpośrednio, ale kogoś, z kim, nie wiem, współpracujecie, to stwierdzacie, że okej, może nie powinniście się jakoś bardzo angażować i nie macie zamiaru, ale macie prawo gdzieś tam wypowiedzieć swoje zdanie na ten temat. I myślę, że tu to będzie tym kluczem, że Wy nie angażujecie się w to emocjonalnie, bo absolutnie nie chcecie tego robić, ale patrzycie na to tak chłodnym wzrokiem, tak jak tutaj Sprawiedliwość i Królowa Mieczy, i po prostu mówicie, co nie gra. Myślę, że też będzie Wam, może nie to, że łatwo, ale będziecie mówili takie stanowcze rzeczy, tak? Czyli, że na przykład nie. To nie jest okej, to nie jest w porządku w stosunku do innych osób. To będą krótkie komunikaty. Myślę, że im krócej, tym lepiej w tym wszystkim, bo Królowa Mieczy raczej nie jest wylewna, ona nie leje wody, tak? Ona nie owija gdzieś tam w bawełnę, ona mówi po prostu od punktu A do punktu B. Przychodzi bardzo szybko do meritum, bardzo szybko do sedna. I to w tym wszystkim myślę, że jest jej ogromną zaletą. Ta energia będzie właśnie Waszą energią. Jeżeli Wam się coś nie podoba, uważacie, że coś zostało zrobione albo byle jak, albo nie tak jak trzeba, albo widzicie jakąś inną opcję rozegrania danej sytuacji, albo po <clears throat> prostu zachowania, to no po prostu nie będziecie się wstydzić tego mówić. Nie będziecie się wstydzić określać, tłumaczyć, że no to nie jest okej. To też jest swego rodzaju transformacja i myślę, że też tutaj Zostaniecie wysłuchani. I to jest właśnie ten miesiąc, w którym możecie liczyć na to, że zostaniecie wysłuchani przez innych, bo Wasz głos w tym miesiącu brzmi inaczej. Gdzie jak, nie wiem, przez jakiś czas albo ogólnie macie takie czasami wrażenie, że chcielibyście, żeby ktoś Was słuchał, ale że się nie przebijacie w jakiś sposób. W tym miesiącu będziecie brzmieć konkretnie, będziecie się przebijać, będziecie naprawdę mogli walczyć o siebie i o innych też. Oczywiście, tak jak wspomniałam na samym początku, tu nie chodzi o emocje, tu chodzi o takie czyste fakty, tak? Że tak jest i może tak nie powinno być. Może powinniśmy właśnie to zmienić. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać, co zmieniacie, <laughs> jaką rewolucję przeprowadzacie. A teraz przejdziemy już do ostatniej części, czyli do czytania na ducha i emocje. Więc zobaczmy, co u moich panien. A tu pięknie nam słońce robi różne bohomazy cienie. <laughs> Ale zobaczmy, co u moich panien w lutym 2025. Jakie mamy przesłania, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Zobaczmy, co mogę Wam przekazać, moi drodzy. Jakie <clears throat> mamy karty. Pojawia nam się mag na samej pierwszej pozycji. O, i od razu dwie. As kielichów i ósemka różdżek. Bardzo dobre karty, bardzo dobre karty, moi drodzy, Wam się tutaj pojawiły. Wspaniale się je tutaj ogląda. Powiem Wam tak, tak jak powiedziałam, bardzo dużo rzeczy zależy tylko i wyłącznie od Was. To po Waszej stronie stoi decyzyjność, to po Waszej stronie stoi właśnie powiedzenie tak, nie, określenie się. Od Was naprawdę bardzo dużo zależy. Widzę tutaj też bardzo, bardzo taką widoczną tą transformację, to, że kwitniecie, to, że właśnie ta miłość, która jest w Was, jest tak bardzo widoczna. I Wy też będziecie bardzo hojnie się nią dzielili, okazywali ją swoim tutaj bliźnim, przyjaciołom, znajomym, partnerom, partnerkom, rodzinie i tak dalej. I myślę, że to będzie często właśnie poprzez słowa, bo mamy tutaj przy tej ósemce różdżek, te słowa będą w tym miesiącu dość ważne, konkretne słowa, tak? Nie musicie robić nie wiadomo jakiego wstępu, nie musicie stawać na rzęsach, tylko po prostu komunikować się. Wasze słowa, tak jak powiedziałam przy okazji chyba właśnie czytania na pracę, będą usłyszane. Wasze tutaj stwierdzenia, czy to komplementy, czy nagany, faktycznie będą usłyszane przez odbiorców, bo to płynie właśnie z tego waszego wnętrza, z najgłębszej tkanki, tak, która w Was tkwi. Więc to jest takie czyste, takie <clears throat> nieskalane i dlatego jest to usłyszane, dlatego, że to jest trochę może nie w Waszym charakterze, może nie w Waszej naturze. To jest coś zupełnie, zupełnie świeżego, nowego, ale właśnie płynącego z miejsca miłości. I tak duchowo będziecie się czuć, będziecie czuć taką może trochę, może nie też powinność, ale takie Powołanie, nie wiem, no miesięczne powołanie powiedzmy, żeby właśnie w jakiś nawet minimalny sposób, ale naprawić świat, otoczenie i tym podobne. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać, czy rezonuje, bo jest to bardzo ciekawe czytanie. No i oczywiście widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.